Dzień dobry Państwu, Szczepan Jonko, tydzień siedem minut, tym razem ekologiczny. Pamiętaj, jak się kanał podoba, możesz zasubskrybować lub zalajkować. A teraz do rzeczy. Ekologia dla frajerów. Naprawdę momentami ręce opadają. Wszyscy przejmują się ziemią, ekologią, powietrzem, ale w tle zawsze jest zwykły obywatel, zwykły człowiek. Nie nazwę się frajerem, ale nazwę to bardziej oględnie, zrobionym w konia. Kilka lat temu zainwestowałem zupełnie przyzwoite pieniądze, bo gaz był dobry, węgiel był B, drzewo było B, wszystko było B, bo kopci, smrodzi i zanieczyszcza. I co się nagle okazuje? Słyszę o planach wprowadzenia dla osób fizycznych podatku od C O dwa. Brawo! Słyszę o zakazie rejestracji nowych samochodów spalinowych. Brawo! Aż wreszcie usłyszałem coś, co zagotowało mi krew w żyłach. Gaz jest B. Ja nie wiem, czy motorem tych głupot ekologicznych są Niemcy, Unia, ktokolwiek. Ale zaczyna mnie to wszystko wkurzać. Bo zainwestowałem w fotowoltaikę, ociepliłem dom, zainwestowałem w gaz. I co mam teraz zrobić, kiedy te moje pieniądze pójdą z dymem? Bo obciążą mnie podatkiem, bo gaz jest B. Będę musiał utrzymywać swój stary samochód do granic możliwości, bo na elektryczny potencjalnie mnie nie będzie stać, chociaż jest mały problem z głowy, że jak to te uregulowania wejdą, to ja już będę na tyle w cudzysłowie stary, że będę ledwo widział, ledwo słyszał, więc będę skazany na taksówki i transport publiczny. Ale gdzie jest granica robienia ludzi w konia? Bo ja się z tym wszystkim gubię. Oczywiście będą systemy dopłat, będą wszelkiego regulacje, bo wielu ludzi, czy to w czystym powietrzu, czy w prądzie, którzy nie są majętni, których nie było stać, liczyli na pomoc państwa i niektórzy dostali prawie stuprocentowy zwrot inwestycji. Oczywiście ja nie, bo żona pracuje, ja pracuję, jestem ten potencjalny frajer, jak zresztą wielu z was. I teraz co, jeżeli wprowadzą podatek od C O dwa, jeszcze coś, jeszcze coś, będą nas namawiać na pompy ciepła. Kto za to wszystko będzie płacił? Oczywiście ta sfera najbiedniejszych obywateli pójdzie do mopsu, do państwa, dajcie, bo nas nie stać. A ja co? Do końca życia będę golony, bo mnie stać? Bo mi dopłacą tylko tyle albo nie dopłacą?
Gdzie jest granica tego ekologicznego szaleństwa? I teraz jeszcze, żeby było śmieszniej, to P S L-owskie koniczynki wymyśliły, że biogazownie. A przepraszam, a co wytwarzają biogazownie? Gaz. A gaz spalony nawet w kogeneracji, co powoduje metan. Więc kolejna mina. Nie dość, że będzie śmierdziało, to jeszcze będzie nieekologiczne. To, to biogazownia jest ekologiczna czy nieekologiczna? Daliśmy się zwariować. Oczywiście Chińczycy, Amerykanie i inni potentaci pod względem gospodarczym czy liczby ludności na świecie mają tą ekologię głęboko w dupie. Ale my, Europejczycy, tak, my musimy, my jesteśmy prorozwojowi, proekologiczni, bo Grenlandia, bo lody, bo powietrze, bo ocieplenie. No to albo wszyscy dbamy o tą planetę solidarnie, albo nie. Albo wszyscy ponosimy koszty ekologiczne, albo nie. Ja już tego dopłacania, solidaryzowania się z ludźmi, którzy dostają pięćset plus, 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 mam powyżej uszu. I mam w dupie obiecanki wyborcze i no, wpływanie na decyzje Komisji Europejskiej, Rady Europy przez Niemców, czyli bogate państwa. To niech oni sobie robią. A my musimy? Stać nas na to? Możemy? I chciałbym, żeby moje inwestycje i moje pieniądze też były szanowane. Bo może polityka, który zarabia trzynaście, piętnaście, dwadzieścia tysięcy, bo jest zawodowym posłem, politykiem, stać na zmianę kierunków ekologii, gospodarki, inwestowania we własne. Wielu z nas nie stać, bo robi to, że tak powiem, ostatkiem sił. A tych najbiedniejszych? Oni zawsze wyciągną rękę po moje, po twoje. My za to zapłacimy, a oni najczęściej będą się z tego śmieli, bo powiedzą po prostu nie mam. Ja też nie mam. Do zobaczenia i nie dajmy się zwariować. Wszystkiego dobrego.